W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o najnowszej premierze kinowej pod tytułem Abyzou, czyli potężnym, przerażającym demonie. W oryginale, jeżeli chodzi o tytuł, to mamy The Offering. No i w zasadzie, wybaczcie lekkie opóźnienie, ponieważ materiał mógłby być już w piątek, ale okazało się, że pierwszy i w zasadzie jedyny seans w moim kinie w Heliosie jest dopiero na 20:20, a w sobotę wyszedł jeszcze nowy odcinek The Last of Us, trochę szybciej niż miało to być pierwotnie, bo normalnie wychodzą co poniedziałek i było to dla mnie trochę ważniejsze niż jakaś tam, jakby nie patrzeć, trochę randomowa premiera. Do tego stopnia randomowa, że jak robiłem, słuchajcie, zapowiedzi na 2K23, to nawet zdaje się nie wspomniałem tej produkcji, jakoś, nie wiem, czy mi nie wyskoczyło, czy coś, jak robiłem research. No w każdym razie dzisiaj pogadamy sobie bez spoilerów, także zapraszam. Abyzou w zasadzie troszeczkę w szufladzie przeleżał, słuchajcie, jeżeli chodzi tutaj przynajmniej o tę polską premierę, ponieważ no na świecie już był jakiś czas temu, we wrześniu 2022, także to nie jest już pierwsza świeżość. Natomiast jeżeli chodzi tutaj na przykład o scenarzystę, to w zasadzie mamy debiut. To jest pierwszy właśnie tutaj scenariusz, taki pełnoprawny. Wcześniej gościu był producentem między innymi w jakiejś produkcji, czy przy jakiejś produkcji, ale tutaj jest to jego pierwszy właśnie scenariusz. Natomiast jeżeli chodzi o reżysera, ma on już jeden horror na swoim koncie pod tytułem The Nightmare Radio, powinienem. The Nightmare Radio, Nightmare Radio, słuchajcie, z 2019. I to był taki horrorek maratonowy, on chyba tylko na maratonie był z tego co kojarzę, bo pamiętam, że właśnie gdzieś tam na jakimś nocnym przedsięwzięciu go oglądałem, jak jeszcze chodziłem na maratony i recenzowałem, zdaje się też. Jak dobrze pamiętam, bo właśnie Abyzou był między innymi na maratonie, ale normalnie w repertuarze też leci, także no, Oliver Park nazywa się reżyser, <laughs> jeżeli kogoś to interesuje. Jeżeli chodzi o fabułę, to krótko przedstawię dla tych, co filmu nie kojarzą. Jest tutaj w zasadzie przedstawiony biznes rodzinny, gdzie ojciec pracuje w kostnicy, no i odwiedza go wraz ze swoją panną jego syn, z którym, no widać, jakiś czas tam nie gadali, czy mieli spinę po prostu jakąś. A teraz z racji, że ona jest w ciąży i w ogóle z tego, co dobrze chyba zrozumiałem, to ojca nie było na ślubie. I to teraz syn przyjechał, powiedzmy, odświeżyć relacje i troszeczkę ojciec już inaczej na to wszystko patrzy. Natomiast on tutaj też ma jeszcze jakiś ukryty cel, ten właśnie jego syn. Może nie będę w sumie mówił, o co dokładnie chodzi, w każdym razie no nie są to takie odwiedziny <laughs> tylko dlatego, że obo super kocha tatusia, tylko jeszcze będzie chciał coś tutaj zyskać. Taka, no powiedzmy, nawet nie, że intryga, ale po prostu no czegoś potrzebuje od niego, tak? I ciężko mu jest tak w oczy powiedzieć, więc dopiero się do tego przygotowuje. No ale <laughs> wszystkie plany będzie tutaj, słuchajcie, powoli psuł właśnie nasz demon. A skąd się wziął ten demon? Otóż na początku filmu widzimy pewnego kolesia, który odstawia jakiś rytuał, no i w zasadzie to wbija sobie kosę, pieczętuje się jakimś amuletem dodatkowo, żeby właśnie zamknąć złą siłę tego abyzou, tego demona. No właśnie, powiedzmy, że w tym amulecie w swoim ciele tak naprawdę.
No i w tej kostnicy oczywiście, że ktoś go tam musi nie tak jak trzeba <laughs> rozpakować, ja to sobie nazwę, słuchajcie. No i właśnie, jak on jest w tej kostnicy, mamy, słuchajcie, ten rodzinny biznes, no to ojciec mówi, no weź tam, ty zacznij tutaj robić tę autopsję, a ja tam idę na papieroska z wujasem, nie? <laughs> Taka akcja jest. Znaczy nie wiem, czy to wujas tak wygląda, albo jakiś członek rodziny, czy bliski pracownik, nie mam pojęcia szczerze do końca. No, chyba nie padło to słowo. W każdym razie, no właśnie nasz młody bohater o imieniu Art zobaczył ten amulet, ale niechcący go stłukł. Spadło mu to na ziemię i on to tam gdzieś strząknął nogą, kopnął, słuchajcie, do kratki tam. No i cały problem, słuchajcie, tego filmu wywodzi się z tego, że gość zamiast ten amulet po prostu wziąć, nie wiem, skleić na przykład, albo pokazać ojcu, że ej, stary, patrz co ja zrobiłem, amulet niechcący rozdupcyłem. To on go schował, nie powiedział o tym nikomu, a tak naprawdę przez ten rozbity amulet, <laughs> słuchajcie, przez te ciało też oczywiście, ale no, ten amulet był tutaj kluczowy, to wszystko się dzieje. Gdyby nie to, to w ogóle by się nie wydarzyło, także bohater nie wiem, czego on się tak obsrał szczerze. No jest to trochę głupie, że po pierwsze nie mówi o tym nikomu, tylko woli to no, zamieść pod dywan. No, to jest takie, wiecie, to tylko amulet, on nie wiedział, że to jest jakiś demon tam zaklęty, tak? Więc w sumie po co? No, bał się, że błąd popełnił, tak? Gdzie mu ojciec dał taska do zrobienia, ale to jest takie, wiecie. Poza tym nawet nie wiem, czy ten amulet by się w tej kratce zmieścił, nawet tak jak był zbity, ale to już dobra. Szczegóły, szczególiki, tutaj jest trochę głupkowatych rzeczy. No w każdym razie, słuchajcie, nasza abyzou gdzieś tam się później z tego ciała oczywiście wyłania i zaczyna <laughs> terroryzować. I to tak. Jest tutaj CGI, to jest efekt komputerowy, jakaś tam dymiasta mgła lata, czasem się ten potwór pojawia rzeczywiście. I powiem tak, nie jest to może zbyt przerażające, ale nie jest to jakoś super źle wykonane. No, zaśmiałem się tam na tym demonie, nie będę ukrywał. Natomiast uważam, że tak tutaj horrorowo działa w miarę dobrze. Na przykład jest jedna bardzo fajna scena, gdzie drzwi tak, wiecie, trzaskają, latają, du, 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 i to światło miga, nie? I wiecie, i tak w cieniu pojawia się i znika, pojawia się i znika, jak magik. Normalnie ten demon gdzieś tam, no to było takie fajne zagranie cieniem. No nie jest to znowuż nic świeżego oczywiście, a tak jak cały ten film, aczkolwiek <laughs> no fajnie to wyglądało. Natomiast o ile całkiem nieźle to wygląda jak na CGI, a wiecie, że ja raczej efektów komputerowych to tak nie przepadam za nimi, trochę od nich w stronie, zawsze mówię, że praktyczne byłyby lepsze. Tutaj też, jak najbardziej, jakby zrobili takiego demona rzeczywiście, jak na przykład mieliśmy naszą polską Netflixową ostatnią wieczerzę demona, wiecie, efekt po prostu taki praktyczny, gdzieś tam jakaś namiastka CGI, fajniej to zawsze wygląda, ale no tutaj jest tak komputerowo dosyć konkretnie walnięty, gdzieś tam czasem po ścianie łazi i tak dalej, więc co kto lubi już tak naprawdę, ja, tak jak mówię, zawsze popieram, jak najbardziej doceniam efekty praktyczne, gdzie ktoś się postarał, a nie tam dorzucił 2,50 dolara, żeby to w kompie zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o całość, słuchajcie, tego filmu, o tutaj próby straszenia, o historię, to powiem wam tak. Jakby to wyszło 20 <laughs> lat, 30 lat temu, to Nawet nie wiem, czy wtedy byłoby to świeże, aczkolwiek faktycznie trąci takim vibe'em czegoś, co jest wyrwane trochę z starej ery, ja bym to nazwał w ten sposób, słuchajcie, gdzie no, co tutaj mamy głównie? Demona, tylko że w CGI, tak? Mamy motyw opętania, okej. No fajny jest ten żydowski kontekst, nie jest to taki typowy, znaczy jest to amerykański horror, ale nie jest na tyle typowy amerykański, czy typowo amerykański, że no daje jakiś inny właśnie kontekst, trochę innej kultury. Jasne, Żydzi w horrorze też nie są niczym nowym, bo tak naprawdę zaraz kojarzy się chociażby Kronika Opętania, gdzie, słuchajcie, też był Abyzou. To było zresztą moje pierwsze skojarzenie. Znaczy, tam był Dybuk, ale z tego co pamiętam padało też to imię Abyzou, jeżeli się teraz nie mylę. No ale też tam odnosiło się właśnie do Dybuka, do żydowskiej wioski, tam też było nawiązanie do Polski w ogóle, tak więc to się kojarzy. Ale właśnie to jest jakaś mimo wszystko wartość, bo jednak no, gdzieś ta kultura rzadziej się, wydaje mi się, przewija. Ale też na przykład fajnie jakby to było, nie wiem, izraelska produkcja, słuchajcie, tam gdzie Żydów jest po prostu najwięcej, tak? Taka ich powiedzmy main lokacja, nie, ja to sobie nazwę. Okej, akurat w Ameryce też jest ich dużo, bo prawie 7 milionów, słuchajcie, więc to drugie pod względem liczebności. Skupisko, powiedzmy, tej kultury. Niemniej jednak raczej fajnie jakby to było gdzieś właśnie w innych takich lokacjach, jakichś nieamerykańskich. Natomiast całkiem mroczny i klimatyczny jest to film. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi tutaj o lokację, która głównie jest tą kostnicą, czyli też domem pomiędzy innymi, bo tak naprawdę no, oni sobie tam, wiecie, śpią, tu ktoś gada, tu ktoś sobie je obiadek, a gdzieś tam <laughs> pod spodem kostnica. No więc tak to wygląda. Natomiast ja bym uciekł trochę w inne rejony i wydaje mi się, że ten film by zyskał, że byłaby to dla niego troszeczkę większa wartość. Natomiast tutaj jeszcze z jedną rzeczą mi się kojarzyło, a między innymi, no jak mamy motyw kostnicy, to autopsja Jane Doe gdzieś tam od razu wjeżdża. Ewentualnie jeszcze był ten drugi horror, teraz sobie próbuję przypomnieć. Nie pamiętam, wyświetlę wam plakat, zapomniałem totalnie. A ten już był gorszy, natomiast autopsja jest okej. Aczkolwiek tutaj no troszeczkę z czym innym mamy do czynienia, no bo <laughs> jednak nie będziemy tylko i wyłącznie z tym ciałem obcować. Tak ono tam leży w tej kostnicy i ten demon się uwalnia, ale nie jest samo to ciało aż tak istotne. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o tego demona, naszego Abyzou, no to on ma taką, powiedzmy, może nie tyle co przypadłość, ale lubi sobie doprowadzać na przykład do poronienia albo w ogóle dzieci porywać i takie typu rzeczy, więc z racji, że żona naszego głównego bohatera Arta jest w ciąży, no to nie trudno połączyć kropki, na czym demon będzie się fokusował, prawda? Tak naprawdę przez głupotę jej męża. Teraz ten demon jest uwolniony, ale jeżeli myślicie, że to jest najgłupsza <laughs> postać w tym filmie, to nie, ponieważ ta żona jego właśnie, to czasami chyba próbuje mocno przebić, mocno utrzymać poziom, słuchajcie, debilnych horrorów <laughs> naprawdę, bo no nie będę wam spoilerował, bo to głównie już jest finał. Natomiast właśnie, tak, bo ten film trwa tam około 1,5 godziny i 2/3 oglądało się tak Przymykając oko na niektóre głupoty, znośnie. Natomiast jak docieramy do finału właśnie, ja patrzę na decyzję, którą ona podejmuje, słuchajcie, ta kobieta w ciąży. Ja rozumiem, kobieta w zaawansowanej ciąży, może tam trochę <laughs> nie na trzeźwo myśli, powiedzmy, w cudzysłowie, ale nie, no kurde, słuchajcie, przez jej głupoty ten demon to jeszcze bardziej sobie może skakać, przeskakiwać i robić co chce tak naprawdę i ktoś jej na przykład każe coś zrobić, ona nie ma pojęcia, jak to zadziała, a wie, że już sytuacja jest podejrzana. I tutaj mam na przykład między innymi na myśli sytuację z tym amuletem. To kto będzie oglądał, bądź kto już widział, to skojarzycie właśnie tak w finale. Po co ona robi to, co robi? Tam jest kilka takich sytuacji, ale to już słuchajcie, dobra, na razie zostawiamy sobie głupoty i głupotki, tak one tutaj są. Czasami trącą mocniej, czasami mniej. Zdecydowanie wydaje mi się, że finał jest tutaj <laughs> najmniej logiczną i sensowną częścią. I wrócę tutaj jeszcze do jednego wątku, który zacząłem wcześniej, więc właśnie, na czym głównie opiera się ten horror, słuchajcie, no to na opętaniu, na latającym demonie, no to już powiedziałem. Druga rzecz, na tym, że coś gdzieś czyha w cieniu, albo nie wiem, pod stolikiem się demon, <laughs> słuchajcie, schowa, czy bohater, no takie wow. A trzecia rzecz to na lustrach. No motyw luster w horrorze to jest dosyć znany, tak, był chociażby taki, ja bym powiedział, że w tym temacie akurat kultowy horror właśnie pod tytułem Lustra. No to jest taka jedna z rzeczy, ale wiadomo, te lustra przez wiele, wiele produkcji się przewijają i coś tam za tym lustrem się czai, albo w tym lustrze widać, a normalnie nie. Na przykład bohaterka tutaj przez lustrzankę patrzy na coś i tak sobie, znaczy, że wyskakuje jej coś, gdy patrzy przez lustrzankę, a gdy patrzy normalnie, nie. Tak się zacząłem zastanawiać, ej, halo, o co chodzi? Przecież to nie jest kamera, <laughs> która ma jakieś tam specjalne filtry na łapanie duchów, nie? Ale pomyślałem sobie, no tak, przecież lustrzanka, no to lustro, no to okej, to może się tam odbijać. Tylko tutaj to działa tak, mam wrażenie, dwustronnie, bo czasami spojrzysz w lustro, na przykład jest jakaś tam dziewczynka demoniczna, a normalnie jej nie widać, a czasami jest na odwrót, że jest tako, a w lustrze nie ma. Nie wiem, z czego to wynika, szczerze powiedziawszy. Tak na pierwszy rzut oka brzmi trochę, czy wygląda na niekonsekwencję, ale szczerze nie analizowałem jakoś <laughs> mocno, bo to taki detal wydaje mi się. No ale dobra. Jak miałem to wszystko, słuchajcie, spiąć w całość, to tak. Tego jeszcze w sumie nie dodałem, ale no, podobały mi się tutaj zdjęcia na zasadzie, że czasami bardzo fajne ruchy kamery były właśnie w kontraście do kiepskiego logicznie finału, to technicznie tam mi się najbardziej podobało, chociażby odnośnie zdjęć, ale głównie pracy po prostu tutaj operatora. Dosyć dynamiczne te ujęcia, dosyć fajne jakieś najazdy, na przykład gdzieś tam, gdzie bohaterka sobie trochę lewituje, powiedzmy, ta kamera tak fajnie na nią wskakuje. No, są różne ciekawe zabiegi, natomiast jako całość mi się to podoba. Podoba mi się, jak są tutaj kadrowane dane sceny, gdzieś te właśnie różne najazdy i nie jest to horror, na którym jakoś niewiele czy powoli się dzieje, na takiej zasadzie, że jednych to przekona, a drugich wynudzi, tylko on jest nawet całkiem dynamiczny, słuchajcie, a nawet jeżeli są jakieś chwile przestoju, to nie za długo, więc to jest akurat fajne. No a tak wracając właśnie do tego podsumowania, no to tak.
No tutaj z tych zalet, no to właśnie to, co powiedziałem. Aktorsko jest w zasadzie całkiem okej, fajnie, że dodajemy tutaj właśnie tę kulturę żydowską, że no, ta kostnica właśnie z jakimiś tam ich innymi, słuchajcie, rytuałami. Jest takie aż bardzo klasyczne, amerykańskie, więc fajnie. No i sam motyw tego abyzou, słuchajcie, tak jak mówię, no to CGI, okej, zaśmiałem się, ale nie jest jakoś źle wykonane, natomiast mówię, wolałbym efekty praktyczne, więc to tak 50-50. Natomiast reszta w kwestii logiki, w kwestii świeżości tego horroru, słuchajcie, w kwestii tego, że nie wiem, miał może przerazić, znaczy próbował, a raczej to jest takie jumpscare, coś stuknie, coś puknie, albo takie, czego ja bardzo nie lubię, słuchajcie. Niby nie jumpscare taki stricte horrorowy, ale jest coś takiego, że jest sobie jakaś scena, coś tam się dzieje, coś tam się dzieje i wiecie, raptem jest cięcie, przeskakujemy do innej lokacji, jest takie puf, walnięcie dźwiękiem, bo na przykład w następnej scenie zaczyna się coś głośnego, nie? Ue, mnie to strasznie irytuje, to jest takie denerwujące. Nie lubię tego, bo to nie działa na zasadzie, że ej, jakiś strach realny, tylko to działa na zasadzie takiej, że jak ktoś przysypia na przykład na filmie, to wtedy ma takie trzeba się obudzić, nie? No nie? Więc tak mniej więcej to zmierza ku środkowi, słuchajcie, jeżeli chodzi o moją ocenę, stąd też ja wystawiam tutaj 5 na 10. No jest to taki typowy średniak, a może właśnie nie do końca typowy, bo jednak typowe średniaki z reguły mi się kojarzą z nudą, z brakiem emocji. A tutaj czasami jakieś były, trochę śmiechów, trochę na poważnie, a jednak całość generuje ten środek, ale właśnie taki trochę jednak inny niż typowy średni film, który z reguły zapomnę za 2 dni. Ten mam wrażenie, że zapomnę za 3. <laughs> Nie no, jakiś czas tam pewnie go będę pamiętał. Troszeczkę będzie zawsze to skojarzenie właśnie z kroniką opętania, więc pewnie dłużej niż kilka dni, także spoko. To jest taki średniak, ale słuchajcie, lepszy średniak niż można by było się nawet pewnie spodziewać. No, horrorem roku nie będzie na pewno, ale też w gniotach nie będzie. Zapewne skoro daję 5 na 10, to będzie pominięty w obu listach rocznych, także tak to u mnie, czy z mojej perspektywy wygląda. No i co, dzielcie się w komentarzach, jak byliście już na seansie, z racji, że ta recenzja jest troszeczkę później niż ta pierwsza premiera. Kto się jeszcze zastanawia, no to nie wiem, może wam pomogłem w wyborze, może nie. Dajcie znać właśnie. Ten horror też był na maratonie, chyba w dwóch sieciach, w trzeciej chyba było coś innego. Także na pewno sporo ludzi już go zdążyło gdzieś tam chapnąć. Kto dotrwał do końca, no to dzisiaj zostawiajcie hashtag abyzou. Właśnie zrobimy normalnie spolszczone abyzou, bo ten oryginał to może być za trudny, dużo literówek mogłoby wpaść, także no, ogólnie mówiąc, to jest całkiem fajne rozrywkowo, ale super na poważnie bym tej produkcji nie traktował. Zapraszam jeszcze serdecznie na mojego Discorda, Instagrama, wbijajcie, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na dniach jeszcze omówię, słuchajcie, inne produkcje z maratonu. Tutaj mówię o tym heliosowym, bo te zestawy pomiędzy sieciami się trochę różniły, natomiast akurat w Multikinie, z tego co kojarzę, był między innymi Najbardziej samotny chłopak na świecie, którego już omawiałem, także jak ktoś jest zainteresowany, możecie wpaść. Też objęłem ten horror patronatem, no to taki horror komediowy bardziej niż typowy horror. I tam jeszcze Skinamarink był, którego też już omawiałem, także wyczekujcie, no i do zobaczenia w następnych. Cześć.
Yeah, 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 yeah.